Cześć, to Andrzej i witam Was znowu na kolejnym torze na zawody Trzymaj Gardę na strzelnicy Playground. Tym razem mały tor, zrobiony tak, żeby dało się go chodzić i strzelać jednocześnie, ale można też spokojnie ostrzelać sobie cele z kilku miejsc do wyboru, do koloru. Spróbujmy przejść go tak, jakby to było na zawodach. Powiedzmy, że zacznę go sobie z tej strony, bo mamy wybór. I start.
Are you ready? Stand by.
Czyli stąd już nic więcej nie widzę, chyba że jeszcze ta tarcza. Tu popper. I stąd widać kolejne dwie tarcze.
If you're finished, unload and show clear. If clear, hammer down and holster. Range is clear.
O, znowu dostaliśmy nagrodę. Zobaczmy, co tutaj jest. Dwa Charlie. Alfa Charlie. Znowu Alfa Charlie. O! No ja jako sędzia uznałbym, że to są dwa Charlie. Ale dobrze, niech to będą dwie delty. Tu mamy podwójną alfę. I to wszystko. Jak widać, to krótki, nawet przy takim spokojnym chodzeniu i gadaniu, 20 sekund. To nasi najwięksi wymatacze pewnie by to zrobili poniżej 10, może nawet w 7. No nic, zobaczymy. Zapraszam na zawody. Do zobaczenia.